Szczęść Boże. Ostatnio zastanawialiśmy się nad tym, jakie to herezje może wypowiadać dominikanin Szustak, który jest przypisywany tak zwanemu kościołowi lewicującemu. No ale w jak dziwnych czasach żyjemy, na to zwrócono moją uwagę ostatnimi czasy, dosyłając mi też, prawda, program, który został nagrany przez księdza Murzińskiego, który obecnie jest idolem z kolei prawicowej strony, zwolennikiem intronizacji Chrystusa Króla i jednocześnie, jak się zapoznałem z tymi jego wypowiedziami, no to muszę powiedzieć, że znowuż mnie przeraziło, bo jak to się mówi, jeżeli Szustak popełnia błędy, po prostu zmieniając, jak to się mówi, podanie, które jest w Piśmie Świętym, to ksiądz Murziński z kolei, będący po prawej stronie, podaje te rozwiązania mniej więcej tak jak rozumienia, tak jak były po prostu w nauce Kościoła, ale całkowicie zmienia ich znaczenie, po prostu aplikując je nie do tych postaci, które trzeba, czy powiedzmy zastosowując je w zastosowaniu. Błąd jest w zastosowaniu, czyli również cała jego, powiedzmy, wypowiedź jest wtedy błędna, no bo oddala się od prawdy w ten sposób. Postaram się w takim razie przedstawić ten tak zwany wykład księdza Murzińskiego i pokazać, w jaki sposób można błądzić też po prawej stronie. Mówiąc najkrócej. Gdyby na tej sali, którą Państwo zobaczą zaraz w tym wykładzie, siedział Luter z Kalwinem, to biliby mu najgłośniej brawo, mówiąc najkrócej. Bo ksiądz Murziński, prawda, tutaj Okazuje się jako prawicowy katolik podobno, a z kolei głosi takie tezy, które stawiają go całkowicie w roli wojującego protestanta, można by powiedzieć. Najkrócej będzie chodziło o to, mówiąc tak na wstępie, zanim przejdę do komentarzy poszczególnych fragmentów, że żyjemy już w kościele, który stał się wielką nierządnicą. Jesteśmy pod zwiedzeniem w tym kościele, w którym jest podawana nauka antychrysta. No a powiedzmy, tym głównym głosicielem tej nauki nadchodzącego antychrysta jest papież Franciszek, który według nauki, w cudzysłowie, księdza Mrozińskiego okazuje się być fałszywym prorokiem, czyli tym, który przygotowuje drogę dla antychrysta. No i tak to mniej więcej wygląda w skrócie. No teraz postaram się przedstawiać po prostu poszczególne fragmenty. Zacznie się łagodnie od Chrystusa Króla i sposobów, w jaki ksiądz Murziński chciałby, powiedzmy, intronizację wykorzystać. No aż przejdziemy do tego, co on sądzi o współczesnym Kościele. Przerażające. Bo będąc po prawej stronie można też po prostu popełniać totalne grzechy zafałszowania przekazu Pisma Świętego.
Nie jest, myślę, przynajmniej dla większości tutaj obecnych tajemnicą, że mam głębokie przekonanie o tym, że żyjemy w czasach ostatecznych, jak również o tym, że stoimy przed ostatecznym oddzieleniem pszenicy i konkolu w Kościele Chrystusowym i też do tego, że czas określony w Księdze Objawienia, w ostatniej Księdze Pisma Świętego nie jest czasem symbolicznym, tylko jak najbardziej historycznym. W ogóle słowo prorocze Pisma Świętego jest w pełni zrozumiałe tylko właśnie w kontekście historii zbawienia. Bo jeżeli zaczniemy się zastanawiać, co w Słowie Bożym, w Słowie proroczym jest historyczne, a co tylko symboliczne, możemy zacząć po prostu tym słowem manipulować dla własnej korzyści i wygody.
No ciekawe stwierdzenie, bo właśnie w ten sposób ksiądz Murziński przyznaje się do tego, co sam robi, czyli manipuluje Pismem Świętym. To znaczy dostosował je tak, jak mu się widzimisię jego przedstawiało do aktualnych wydarzeń. Jest przekonany, że czasy ostateczne się zaczęły, że ten połowa tygodnia Daniela jest już bliska, no i niedługo zacznie się, powiedzmy, przesiewanie tych wybranych w Kościele katolickim, przez co on rozumie, że, prawda, takich ludzi jak on, prześladowania przez część bardziej liberalną kleru, to są to prześladowania czasów ostatecznych. No i jak to się mówi, to zwiedzenie <laughs> nadeszło.
No i tutaj należy jeszcze dodać, że ksiądz Murziński, co nie jest, nie będzie powiedziane w czasie tego wykładu, ale tak się zdarzyło, że tą datę tego rozpoczęcia tego prześladowania to podawał już parokrotnie, to znaczy tego środka tygodnia Danielowego i przesuwał ją cały <laughs> czas po prostu. Także tak jak Jehowi można powiedzieć, podający koniec świata, tak on sam początek tego prześladowania tych kapłanów podaje, przesuwa cały czas, co jakiś czas, jak mu pasuje po prostu.
Sytuacja wydaje się beznadziejna, ale tak jak 2000 lat temu, zmartwychwstanie prawdy nie będzie dziełem człowieka, nie będzie dziełem żadnej reformy, pospolitego ruszenia. Będzie dziełem samego Boga.
No właśnie, nieważne co się dzieje w Kościele, nieważne jakie reformy są, które miałoby ten Kościół poprawić. Ksiądz Murziński podczepił się po prostu pod intronizację, którą z tego, co można się domyślić, rozumiem w taki sposób, że Pan Jezus przyjedzie na białym koniu i tu wszystko pozamiata po prostu, prawda? I takich jak on wywyższy, bo Kościół jest zły, a on jest, prawda, męczennikiem, który cierpi za ten Kościół. Także zawierzył po prostu siłom wyższym całkowicie. Zamiast zająć się, powiedzmy, jakimś działaniem własnym i próbą zmiany.
W jednej z ostatnich homilii powiedziałem, że w Kościele, także polskim, mamy do czynienia z Sejmem Niemym. Czym był Sejm Niemy w historii Polski, czym się zakończył, to wiemy. I nie ulega wątpliwości, że jest to powtórka z historii, która zmierza w tym samym kierunku, tylko tym razem nie rozbioru Polski, ale prawdy w Kościele.
No proszę bardzo, kolejne potwierdzenie o tym, jakie są myśli księdza Mrozińskiego, czyli Sejm niemy w Kościele, czyli, prawda, rozbiór Kościoła, rozpad prawdy w Kościele. Ten czas już według niego nadszedł i tylko patrzeć, jak już po prostu za parę lat się pojawi Antychryst. No coś niesamowitego.
Jeżeli mówimy o intronizacji Pana Jezusa, to nie da się tego faktu oddzielić od tematu paruzji. Intronizacja Pana Jezusa istotowo jest związana z powtórnym przyjściem Pana Jezusa, tak jak intronizacja Pana Jezusa w Izraelu była związana z Jego pierwszym przyjściem, ale się nie dokonała. Intronizowano Pana Jezusa, ale na krzyżu z cierniową koroną. Spytajmy się, czy my, jako naród wybrany, chcemy popełnić ten sam błąd, jaki popełnił naród wybrany 2000 lat temu, bo w tym momencie taki błąd dokładnie popełniamy, nie pokazując już palcami, kto jest za to odpowiedzialny.
No i proszę, dwie sprawy kolejnie wskazujące, co ksiądz Murziński sobie myśli. To znaczy stwierdził, że intronizacja jest nierozerwalnie związana z paruzją, czyli ponownym nadejściem Pana Jezusa. Czyli on myśli sobie, że po prostu my tu wprowadzimy intronizację i <laughs> automatycznie niejako nastąpi przyjście kolejne Pana Jezusa. Czyli no po prostu oczekuje, że koniec świata jest już po prostu za drzwiami, jak to się mówi, że już nastaje. Więc to mówię typowo myślenie nawet żydowskie, bo Żydzi po prostu stwierdzili, znaczy było powiedziane u Żydów, że jak przyjdzie Mesjasz, oni wierzą, tak to im odbuduje tą świątynię zniszczoną żydowską i stwierdzili, że jak Mesjasz nie nadchodzi, to jak odbudujemy świątynię, to on się wtedy pojawi. No czyli odwrócili porządek. Znaczy ci Żydzi, powiedzmy, potestamentalni, którzy w taki sposób myślą. No i ksiądz Murziński też jest księdzem, można powiedzieć, potestamentalnym, bo stwierdził, że przymusimy, prawda, tutaj do intronizacji, to Pan Jezus automatycznie przyjdzie. No jeszcze tutaj grozi na dodatek tym wszystkim, którzy się nie przyczyniają do intronizacji, co można zrozumieć ze strony kościelnej oczywiście władze kościelne, a ze strony państwowej oczywiście władze państwowe. No, <laughs> ciekawe podejście.
Dlatego intronizacja Pana Jezusa na Króla Polski nigdy nie może być oderwana od faktu powtórnego przyjścia Pana Jezusa jako Króla Królów i Pana Panów. I tak jak Izraelici mieli przyjąć Mesjasza nie dla siebie, ale dla całej ludzkości, podobnie w nas jest zachowane te ziarno wiary więcej niż w innych narodach, abyśmy przed powtórnym przyjściem Pana Jezusa dokonali intronizacji, dając przykład wszystkim narodom.
No tutaj można powiedzieć bardzo ładnie, bo oczywiście intronizacja jest potrzebna, jej dokonanie i oczywiście mamy dać przykład innym narodom, <laughs> no, ale on to traktuje jako, jak to się mówi, potwierdzenie przewodniej roli polskiego narodu w tym znaczeniu, że Pan Jezus już tutaj do nas przychodzi, prawda, i już tutaj mamy, tylko wprowadzimy intronizację, to zaraz będzie nadejście Pana Jezusa. No w ciągu powiedzmy paru lat góra, po prostu po tego. Mówię, coś niesamowitego.